Jak zostać Indianinem? Tego dowiadują się dzieci biorące udział w wakacyjnych zajęciach Tułowickiego Ośrodka Kultury. Pierwszym zadaniem, jakie czekało maluchy, był wybór indiańskiego imienia.
Gadający kot.
Duży bóbr.
Tańcząca w japonkach, ponieważ wczoraj byłam w japonkach, no i tańczyliśmy taniec i, i, i tak pani mnie nazwała.
Ja mam indiańskie imię Tańczący Skorpion, no bo chodzę na tańce skorpion.
Zajęcia wakacyjne co roku mają inny motyw przewodni. Tym razem mają przybliżyć dzieciom kulturę Indian,
Ogólnie myślimy o Indianach Ameryki Północnej. Chcemy poznać nieco ich kulturę, chcemy coś z tego dla siebie wziąć i myślę, że zabawa przy tym jest świetna, chociażby budowanie tipi.
które okazało się nie taką łatwą sprawą.
Trzeba mieć dobre patyki i sznurek i narzutę.
Rozłożyć kije, później je związać, żeby się trzymały, nałożyć materiał i jak się nałoży materiał, to trzeba związać materiał tutaj do nóg i tam na górze, żeby też się nie osunęło.
Na działce swojej robiłam tipi i teraz właśnie nie umiem go rozłożyć. Wczoraj, gdy była wichura, prawie wszystkie tipi się zawalały i inni walczyli o swoje tipi. Gdy zaczął padać deszcz, to niektóre osoby już chciały iść do, do środka pod dach, ale ja nadal siedziałam i walczyłam o moje tipi, żeby się nie zawaliło.
Dzięki zajęciom dzieci poznają namiastkę indiańskiego życia i dowiadują się więcej na temat rdzennych mieszkańców Ameryki.
Dowiedziałam się, że oni noszą takie opaski jakieś z piórami takimi.
Ich życie wcale nie jest takie, jak nam wszystkim się wydaje. Mi się wydawało, że mają naprawdę prostsze życie, a tutaj się okazuje, że rozstawianie tipi jest dosyć ciężkie.
Muszą sami zapolować na jedzenie, nie tak jak ludzie, którzy kupują, po prostu idą do sklepu i kupują jedzenie.
Dzieci nauczą się również tworzyć indiańskie ozdoby czy ceramikę.
Będziemy po kolei każdego dnia zbliżać się do tego hasła, które ma zakończyć i chcemy głośno powiedzieć, już jesteśmy Indianami.
Zajęcia potrwają do siedemnastego lipca.
Rozgarniamy chmury!